Siemaneczko wszystkim, z tej strony właśnie Budyń. Dzisiaj jesteśmy właśnie na PGA, tutaj wszędzie na targach poznańskich, międzynarodowych targach poznańskich.
Mów głośniej.
Jest dzisiaj ze mną Gumek i jest dzisiaj ze mną pan Grom, czyli kamerzysta.
Dzień dobry.
Tak. I oficjalnie zapraszam was na film z PGA. Lecimy!
Nie.
Tutaj też jest BMW właśnie. Nowiutkie, zielone BMW. Przepiękne miejsce. Bardzo piękne. Jak widzicie, na PGA też jest piłka nożna. I można sobie właśnie w piłkę pograć. Tam jeszcze grają też coś innego. Więc PGA to nie tylko gry sportowe, w sensie nie tylko gry komputerowe, ale też i gry takie fizyczne. Na przykład piłkę właśnie nożną można tutaj grać. Zobaczcie sobie na to, bo po raz pierwszy w ogóle widzę takie coś jak tenis nożny. I tutaj właśnie grają w to. A tutaj na stoliku <laughs> KKS Lech, Poznań oczywiście. No więc tutaj grubo, grubo. Tenis nożny. Nieźle. Ogólnie jesteśmy teraz na górze, tutaj na górze w restauracji. I zobaczcie sobie, ile jest ludzi obecnie na PGA. Jest godzina 10:57.
10:57. Nie wiem, czy widzieliście, ale jest 10:57 i tutaj jest tyle ludzi. A to dopiero początek PGA. Więc zobaczymy, co będzie dalej. A teraz lecimy w dół. Jesteśmy teraz na stanowisku LG i tutaj jest normalnie taka fajna fura, taki symulator. Taki symulator jazdy. Bardzo, bardzo fajny.
Siema. Przywitasz się z widzami?
Siema widzowie, zostawcie lajka i suba. Tak o.
Tutaj mieliście wszystkie przebitki i wstawki, a teraz lecimy do Funny Moments, które właśnie tutaj na live'ie, pozdro czaty ogólnie, tutaj na live'ie dzisiaj miały miejsce. No, także zobaczcie, co dzisiaj na live'ie się działo i lecimy! 45 po. Dlatego, że no teraz są wszystkie eventy. Teraz akurat, ale rano tak głośno nie było.
Fortnite event?
Rano tak głośno akurat nie było. F moments. Czekaj, działa?
Full moment. Tak działa. Nie, live się odłączy.
No tak powiedziałbym za średnio.
Live.
Poczekaj, potrzymaj. Potrzymaj.
O, mam
Maskę też.
maseczkę, tak.
F moment totalne.
<laughs> Nie masz psychy.
Patrzcie.
Nie trafi. Albo trafi.
No dobra.
Ja pierdolę.
Próba numer 2. Próba numer 3. Dobra.
Łatwo na blisko, wyciągaj to.
Chciałbyś. Jest na pewno?
Tak. Dzbanie!
Dobra, jest.
Mów.
Nie zatrzymuj, nie zatrzymuj.
Nie zatrzymuję, chamie.
To będzie to fajny moment ogólnie.
No tak właśnie to chciałem powiedzieć.
Dobra, więc
<laughs>
3, 2, 1 i siemaneczko wszystkim, z tej strony właśnie Budyń. Dzisiaj... Nie chcę klikaj, tylko trzymaj prosto. Nic nie rób.
To się wytnie.
Tak, to się wytnie.
Poczekaj, ja tak wejdę. Nie ruszaj kamery, ja tak wejdę.
Czekaj, nie ruszaj. O, dobra.
3, 2, 1 i... Więc plan jest taki, że ja i Gumek, mój trzeci kamuś V3,
Ej!
pójdziemy sobie na miasto, a Grom no sobie został.
I twoi koledzy.
Więc my lecimy na miasto, teraz macie przebitki z miasta i lecimy. Ogólnie Gumek chce wygrać iPhone'a, podróbkę iPhone'a oczywiście.
To nie chcę wygrać, tylko spróbować.
Tam jest podróbka iPhone'a, dlatego kopię piłę. O, tutaj macie iPhone'a.
Bo nie dosięgam do tego drugiego.
I no, czekaj. Dawaj Gumek.
Wejdź do pasa iPhone'a. Ja chcę to!
6, 7, 1.
Ej, ja chcę to! Skam! Oskamowali mnie!
Bo to wypada, kiedy się dokładnie taką liczbę trafi. Dokładnie. No. Gumek zawiedziony.
No co? Myślałam, że jak będzie poza, to oni też dobrze.
Nie, to nie.
Ale jeszcze trochę by było się dobrze.
Jeszcze trochę. Dobra, więc jesteśmy razem z Gumkiem na Starym Rynku w Poznaniu. O.
A na nowym na nowym zabrał.
Tutaj jest ratusz. A to jest stary rynek. No.
A na nowym nie zabrał.
<laughs> Bo nie ma nowego.
Cicho bądź.
<laughs> Bo nie ma nowego właśnie. Więc no.
Jest stary, to jest nowe.
Ogólnie oni jeszcze nie dzwonią, ale pewnie zaraz będą dzwonić, więc my się do nich zwijamy. I wracamy do nich i jedziemy do Maka.
I tam będzie recenzja!
Recenzja zestawu maty, więc lecimy. Ogólnie powiem tak. Jadłem już zestaw Maka już jeden raz, już, w sensie no, zestaw maty już raz jadłem i powiem tak, matcha w każdym maku smakuje inaczej.
Maty?
Tutaj ta matcha jest normalnie najlepsza, jaką kiedykolwiek piłem, a w innym maku no to była zupełnie inna, gorsza.
Na razie powiesz.
No potrójny cheeseburger, no to wiadomo, dobry, bo cheeseburger potrójny. No i średnie frytki. I to jest cały zestaw. I serio matcha bardzo wam polecam, ale to tylko wybrane maki. Tylko właśnie wybrane maki mają taką matchę dobrą. No, a my lecimy już na zakończenie. Naciśnij. O, dobra.
3. Dobranoc. Dobranoc!
Ale głośno no.
Nała! Nała!
Ten co live, ten co